Witam, witam. Wczoraj nie udało się wygrać, ale też nie udało się przegrać. Mamy zwrocik za remis Węgier. No i dzisiaj sobie pomyślałem, że może na takie już faktyczne przełamanie zagramy coś mocniej, dlatego będą dwa takie kursy nie za wysokie. No i jeden może bardzo wysoki, który też jest bardzo realny dla mnie. Po licznych dyskusjach i przemyśleniach wydaje mi się, że można to zagrać, ale to, co dzisiaj dla mnie jest najpewniejsze, no to zwycięstwo Francji z Turcją. U siebie to będzie awansik przypieczętowany, rewanżyk za porażkę w Stambule, no i wielkie święto w Paryżu, czy tam gdzie ten mecz będzie rozgrywany, bo szczerze nawet nie wiem. Powiedzmy, że w całej Francji. Tam jest złoty 40. Mówię o mocnym graniu za dużą kasę i do tego sobie można dorzucić remis zwrot na Portugalię, złoty 50, czyli mecz Ukraina-Portugalia dwójeczka z opcją remis zwrot. I to są dwa takie niższe kursy, które ja sobie dzisiaj pograłem osobno, ale mocno. Natomiast za troszkę mniejszą stawkę wydaje mi się bardzo fajnym kursem jest dzisiaj właśnie w meczu Ukrainy z Portugalią fakt, że obydwie ekipy strzelą bramkę i Portugalia wygra, to jest kurs 5 zł. Także polecam, życzę zwycięstw. Siemanko.